Witam, <clears throat> to jest mój pierwszy filmik na YouTubie, więc proszę o wyrozumiałość. Jest to filmik przedstawiający shitowatą pralkę zwaną Polarem, ale to tak naprawdę jest stary, dobry, szajsowaty Whirlpool. Proszę bardzo, tu jest bęben. Pralka niby chodzi bez szwanku, ale jednak ze szwankiem, ponieważ podczas prania zapala się kontrolka serwis. O, tu proszę. Pralka działa bezbłędnie prawie, gdyby nie to, że w czasie prania pralka wcale nie porusza bębnem prawie. Kiedyś pokażę wam to na płukaniu. Proszę bardzo, tu programator. Wszystko działa spoko. Funkcje działają. Odprosz. Opóźniony start. Proszę bardzo, eko. Pranie wstępne, płukanie intensywne, redukcja obrotów, wszystko git. No ale podczas pracy pralka nie zadowala nie tylko mnie, ale też mojego tatę, bo ta pralka jest w mieszkaniu mojego ojca. To nie jest dobra maszyna. Mam nadzieję, że szybko na jej miejsce wejdzie jakaś inna. Mam taką nadzieję, kochani. Tutaj jeszcze detergent, którego nie wymieniłem. Tabletki Persil zakupione dzisiaj i o którym już napisałem, płyn do płukania firmy niemieckiej Werner. Tak. Tutaj proszę bardzo, pralka działa bezbłędnie.